Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnej środowej aktualizacji. Dziś S S O dodało do gry bazar koni, są konie na przecenie oraz jest jakieś zadanko, które ma nas chyba przygotować na podróż do tego zamku w Dolinie Złotych Wzgórz. Chciałam powiedzieć ukrytych dinozaurów, ale nie, nie. Okej, a więc tak, zobaczymy sobie, jakie konie są na przecenie i w jakiej cenie. <laughs> Okej, a więc mamy tutaj Criollo. Są one za sześćset sześćdziesiąt pięć Star Coins. I tak, takie maści tutaj są. Szczerze, może się na jakiegoś konia skuszę, ale nie wiem, to też jest Criollo, tak? Aha, jakby po dwa tutaj są. Okej, tutaj jest ten halloweenowy w ogóle. Halloweenowy? Nie, to nie jest halloweenowy, Boże, to jest ten z tego filmu, yy, na S S O. Urodzinowy? Dali urodzinowego? Aha. Okej, no dobra. Tutaj są te zwykłe maści dzikusów, w sensie no te po prostu takie o. Kurczę, może kupię nawet dzikusa, chociaż w sumie nie wiem, zobaczymy. Kuce islandzkie. Kuce islandzkie za czterysta siedemdziesiąt pięć Star Coins. Nie, no ja chyba kupuję Islanda, nie? Ja nie wiem w sumie którego. Nie wiem, nie wiem jaka maść, nie wiem. <laughs> Zaraz wszystko zobaczymy. No i te kuce Dartmoor, ale ja raczej nie będę żadnego kupować. Jednego mam, o, tego mam. Okej, wyłączyłam tylko shadery, żeby lepiej widzieć te konie, bo tu wszystko się prześwietla i tak dalej. Ale nie, no w każdym bądź razie kuce Dartmoor są za czterysta dwadzieścia pięć Star Coins. Ja się zastanowię nad Criollo, dzikusem albo kucem islandzkim. Jak się zastanowię, czy w ogóle jakiegoś kupię, to do was wrócę. Okej, a więc zdecydowałam się na takiego konia Criollo, ponieważ mam ich w sumie tylko jednego. W sumie nawet nie wiem, ile ich mam tak naprawdę, ale okej, nazwałam go Coffee, w sumie to ją. Uważam, że nawet spoko imię, no ale dobra, kupujemy tego konia i pojedziemy na nim oczywiście zrobić te zadania nowe. Okej, dosiądź teraz, bo ściągnęłam sprzęt, więc nie musimy wracać do stajni i mam nadzieję, że w sumie ładnie, w sumie pasuje mu ten sprzęt, okej. Ogólnie, no te dzikusy, no też się nad nimi zastanawiałam i nad Islandami, ale kurczę, nie wiem. Szczerze nie trafiła do mnie jakoś bardzo któraś z tych maści. No ale dobra, te zadania ogólnie są... Gdzie? Bo nawet nie wiem. A, na zachodnim przylądku. W zachodnim przylądku są te zadania. Aha, no właśnie, nie możemy biec. Okej, na szybko też mogę wam tak pokazać tego konia, jak on wygląda. Nie, no naprawdę jest mega uroczy w ogóle.
Słodki. Dobra, jedziemy w takim razie zrobić te zadanka, czyli do zachodni przylądek. Myślicie, że te zadania będą trwały dłużej niż pięć minut? No mam nadzieję. Chociaż no nie wiem, <laughs> zobaczymy. Okej. Mam na imię Ronald i jestem generalnym wykonawcą budowlanym. Zatrudniono mnie do usunięcia osuwiska, które blokuje drogę Starego Króla. O kurde. Okej. Mówię oczywiście o trasie, która prowadzi w góry na północ od Doliny Złotych Wzgórz, ale zanim cokolwiek zrobię, muszę ocenić tamtejszą sytuację. Jakie jest ryzyko, ile to będzie kosztowało i tak dalej, ale przyda mi się trochę pomocy, jeśli znajdziesz chwilę. Okej, spotkaj się na drodze Starego Króla. Ja nie mogę, nie wierzę w to, nie? <laughs> Zanim zapytasz, tak, pracuję dla G E T i to już od jedenastu lat. Ale od niedawna sprawa się skomplikowała, trudno to wyjaśnić, ale moje wartości nie do końca pokrywają się z ideologią firmy. Dlatego właśnie zostałem generalnym wykonawcą. Problem w tym, że dopiero zaczynam w branży, więc nie stać mnie na wynajęcie całego zespołu. Mój klient jasno prosił o anonimowość, więc nie pytaj mnie o niego, proszę. Mogę tylko powiedzieć, że bardzo cię chwalił. Pomożesz mi nieco z tą inspekcją? Fata- fantastycznie. W takim razie spotkajmy się niedaleko, niedaleko osuwiska. Do zobaczenia. O kurde, nie, nie wierzę w to, że ten zamek w końcu będzie odblokowany, nie? Wow. Wow, nie mogę się doczekać. I to chyba za tydzień już będzie można tam wejść, czy kiedy? Chyba, możliwe. Ogólnie, jeśli będę tak dziwnie mówić albo cokolwiek, jakąś wadę wymowy czy coś, to wybaczcie, ale byłam wczoraj u stomatologa. Będę mieć robione kanałowe, także <laughs> trzymajcie za mnie kciuki, ale to dopiero za jakoś koło dwa tygodnie, także no. No ale dobra, nie o tym, nie o tym odcinek, <laughs> ale no tak chciałam tylko dla informacji. Dobra, którędy my w ogóle mamy tu jechać, bo ja nie pamiętam. Chyba miałam gdzieś tam pojechać, no dobra. Czy naokoło, czy tędy. No właśnie, ogólnie wyłączyłam te shadery i ich nie włączyłam, ale no myślę, że nie ma sensu ich włączać, bo jak są te dialogi w zadaniach, to pewnie nie będzie nic widać, także no muszą być wyłączone niestety. Ale ja bardzo... Aha, okej. <laughs> Wilk. Ale ja bardzo ogólnie lubię grać z shaderami w S S O. Nie wiem, czy wy też, ale nawet w Minecrafcie uwielbiam, naprawdę, bo wtedy ta gra, no tak trochę inaczej wygląda, nie? Okej, już widzę, że tutaj chyba nie. Most jest taki sam chyba. Myślałam, że most się zmienił. O, tutaj jest ten zamek. Tu jest ten zamek. I tam będziemy mogli wejść. Jeszcze, jeszcze chwila. Jeszcze chwila i będziemy mogli tam wejść. Nie mogę się doczekać tego momentu. Ale dobra, jesteśmy już tutaj przy tym Ronaldzie.
Ojeju, kręci mi się trochę w głowie. Dziwne, od lat nie miałem tego problemu. Muszę na chwilę przysiąść i zaczekać, aż mi przejdzie. Zbadasz dla mnie to osuwisko? Zbadaj osuwisko blokujące drogę na północ od Doliny Złotych Wzgórz. Strach przed wysokością to nasza choroba rodzinna, ale panowałem nad nim. Mam brata, który też pracuje na budowie. U niego dopiero jest problem. Tak, wiem, w naszym fachu to bardzo przeszkadza. W każdym razie podejdź do osuwiska i się rozejrzyj. Nastaw też uszu? Uszy? Jeśli usłyszysz jakikolwiek łoskot, może to oznaczać, że skały są niestabilne i przebywanie w okolicy jest ryzykowne. Jeśli tak będzie, odsuń się nieco. Kiedy zbierzesz informacje, daj mi znać, co udało ci się zaobserwować, a ja wyliczę koszty. Okej, a więc mamy tutaj sobie zbadać teren. Okej. Kontrola osuwiska. Co to był za dźwięk? To było przerażające. O, jakieś skały chyba lecą. Ej, ale ten dźwięk naprawdę. Teraz, teraz mnie przeraziło to miejsce. Już szybko ci poszło i jak skały. Dzieje się z nimi coś niezwykłego? Tak, było słychać jakiś dziwny hałas. Co to mogło być? Dziwny hałas? Niczego nie słyszałem. Tutaj jest cisza i spokój. Schiza. To bardzo dziwne. Odgłos nadszedł z naprawdę daleka. Dlaczego był taki głośny? Stałem tutaj i niczego nie słyszałem. Może ci się tylko wydawało. W każdym razie zerkniesz jeszcze raz na osuwisko, żebyśmy mogli zakończyć inspekcję. Oho, i teraz się coś wydarzy pewnie. Albo i nie. Zaraz zobaczymy. Oho. Coś się dzieje. Co to? Jakaś bariera tu jest. Jakaś bariera. Okej. Gdzie nasz koń w ogóle? A, tam stoi. Za osuwiskiem chyba było coś błyszczącego. Przywidziało mi się? Najpierw dziwny hałas, a teraz coś się błyszczy? Nie, nic nie widzę. Może to skały odbijają światło. W jaki sposób skały mogłyby stworzyć wielką magiczną kurtynę? Nieważne, oto informacja o osuwisku. Świetna robota, dziękuję. Klient miał rację, zawsze robisz wszystko, żeby pomóc innym. No dobrze, przeliczmy to. Uwzględniając teren i ilość gruzów, dobrze, czyli łącznie to będzie więcej złota niż w samym Smoczym Skarbcu. O ile uda mi się zwołać swoją ekipę, a tego nie mogę zagwarantować. Ale z drugiej strony klient powiedział, że usunięcie tego osu- osuwiska jest bardzo ważne, a ubiera się tak, że pieniądze ewidentnie nie stanowią dla niego problemu. Ta magiczna kurtyna powoli gaśnie, czuję to. Oho. Okej. Aha, i to tyle, tak? Czyli następna część będzie za tydzień, czy...
Tak. Okej. Wróć wkrótce, by zbadać drogę wiodącą na północ. No dobra, no czyli nie były te zadania jakieś długie, ale mimo wszystko były bardzo ciekawe, w sumie fajne. E, dobra, czy my jeszcze coś mamy w tej aktualizacji? Wydaje mi się, że nie. No dobra, więc nic więcej nie ma. Także to by było na tyle z tych zadań, na tyle w sumie z tej aktualizacji. Reszta zadań będzie dostępna dopiero za tydzień, także za tydzień już chyba będziemy mogli tam wejść. To się jeszcze okaże. Nie wiem jak wy, ja się nie mogę doczekać, aż w końcu zobaczymy ten zamek, bo naprawdę, jak widziałam kiedyś na spoilerach i tak dalej, to wygląda mega klimatycznie tam. Mam nadzieję, że będzie jakiś padok, jakaś arena czy coś takiego. Może jakieś konie do kupienia też tam będą, może przeniosą jakieś, albo będą po prostu jakieś nowe tam do kupienia. Oczywiście wszystko się okaże. No dobra, no to by było chyba na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, wpaść na mojego Instagrama. Także do następnego odcinka i pa pa!